Szanowni Państwo, 24. targi biznes, żywność, medycyna, autoflota trwają, a ja witam serdecznie uczestnika kongresu FMCG realizowanego przez Grupę Kapitałową Specjał, pana Marka Sypka, dyrektora generalnego Stock Polska. Witam serdecznie.
Dzień dobry Państwu.
Panie dyrektorze, jak pan postrzega tego typu dużą imprezę? Rok temu tylko online'owo, w tym roku już możemy się spotkać, ale w hybrydzie, czyli i online, i stacjonarnie. Jak pan ocenia takie wydarzenie?
Sądzę, że przede wszystkim to, co wydarzyło się w ciągu ostatniego roku, ale już półtora roku tak naprawdę, czyli COVID, wywrócił nasze życie do góry nogami. Wywrócił również całą branżę targową, eventową i to wszystko, co powoli zaczyna wracać do życia. Bezsprzecznie patrzymy na to z optymizmem, bo tak na koniec dnia, jak zauważamy, no człowiek jednak jest zwierzęciem stadnym, jak to mawiamy, i chce tego drugiego człowieka zobaczyć w realu, więc popularność tego typu imprez, jeżeli ten COVID wreszcie odejdzie do historii, co mam nadzieję nastąpi bardzo niedługo, one na pewno wrócą w pełni glorii i chwały znowu do swojej popularności. Bezsprzecznie są to imprezy, które są nam potrzebne, no bo chcemy mieć kontakt z produktem rzeczywistym, a nie tylko widzianym na ekranie komputera, więc jak najbardziej pozytywnie.
Oczywiście. Pytanie odnośnie tego, co postrzegamy już trochę jako przeszłość, chociaż niedawną. Czasy COVID-u to były czasy, kiedy zmienił nasz sposób spędzania czasu. Wiele osób było w domu, szukało nowych rozrywek, nowych sposobów na spędzanie czasu. To się zmieniało. Jak w kontekście państwa branży, sprzedaży alkoholi, produkcji alkoholi wysokoprocentowych ten trudny czas wyglądał i czy tego typu trendy myśli pan, że mogą się utrzymać na rok, dwa, trzy do przodu? Jak to wygląda z pana punktu widzenia?
Czy jeżeli chodzi o konsumpcję alkoholi, alkoholi mocnych tak naprawdę, bo ta branża spirytusowa tam właśnie funkcjonuje, jeżeli popatrzymy na same dane rynkowe, niejednokrotnie mówiono o tym, że konsumpcja alkoholu wzrosła. No jeżeli jednak chodzi o alkohole wysokoprocentowe, fakty, opierając się na danych GUS-u czy też danych Nielsena, wygląda o ironię losu zgoła odwrotnie, a mianowicie w trakcie tego ostatniego okresu konsumpcja całościowo, którą na przykład trakuje Nielsen, wzrosła o 3-4%, wzrosła tak naprawdę dlatego, że cały kanał horekowy, czyli restauracje, kluby i tam, gdzie spożywaliśmy około 8% całościowej konsumpcji, była w większości przypadków zamknięta. Ta część wzrostowa dalej tylko 4% była, można powiedzieć, odzwierciedleniem tego switchu konsumpcji, który dotychczas odbywał się na terenach otwartych, w ogródkach czy też w klubach, do właśnie domowych pieleszy. Jeżeli jednak popatrzymy globalnie, całościowo rynek stracił na wolumenie około 3% tak naprawdę. Patrząc na trendy, to co jednak jest pozytywne, patrzę na to z punktu widzenia producenta, ale również konsumenta, jak również członka społeczności, to to, że coraz częściej kupujemy i konsumujemy alkohol lepszej jakości, alkohole droższe, bo konsumujemy je tak naprawdę dlatego, co sobą reprezentują, jaki smak nam oferują, a nie po to, jak to kiedyś za dawnej komuny było, żeby mówiąc kolokwialnie się upić. Więc to jest bezsprzecznie bardzo pozytywny trend, który zauważamy na rynku.
To faktycznie cieszy. Transformacji podlega właściwie każda dziedzina naszego życia w tym momencie. Biznes również. Państwo jako firma odpowiedzialna społecznie, Stock, inwestujecie również w obszary, które będą procentować na przyszłość, o których się bardzo szeroko teraz dyskutuje. Między innymi Państwa ostatnia inwestycja i decyzje, które tak naprawdę, jak słyszeliśmy podczas debaty chociażby, spowodowały wzrost kosztów inwestycji, ale dlatego, że Stock jest odpowiedzialną firmą.
Tak, na pewno tak. Jeżeli przytoczymy tutaj takie stare powiedzenie mówiącym o tym, że tanie jest drogie, jest w tym dość dużo prawdy tak naprawdę, bo jeżeli spojrzymy w długim okresie, a inwestując myślimy o długim okresie, inwestycja w coś, co można zrobić tanio i szybko, nie zawsze daje takie zwroty i efekty finalne, jakbyśmy chcieli. Również patrząc na to, że jesteśmy spółką, która chce w sposób odpowiedzialny traktować środowisko, budując nową dystylernię niejako w miejscu dotychczasowej fabryki, bo to na tych samych terenach w Lublinie, ponieważ ta inwestycja odbywa się w tak zwanej tkance miejskiej. Przeprowadziliśmy konsultacje i z Radą Dzielnicy, i z Urzędem Miasta, jak przeprowadzić tą inwestycję w taki sposób, żeby ona była jak najbardziej przyjazna dla środowiska. Efektem tego, pomimo tego, że budujemy ogromną inwestycję, która będzie produkowała gigantyczne ilości alkoholu tak naprawdę, nie wycięliśmy dosłownie ani jednego drzewa na tym terenie. Co więcej, dosadzimy ich kilkaset. Całość inwestycji będzie, jak to się mówi po polsku, self-efficient, czyli w całości energetycznie niezależna, no bo będzie tam i fotowoltaika, i będą tam różnego innego rodzaju zastosowane technologie, które fakt są kosztowne, ale w długim terminie są bardzo proekologiczne i to było naszym celem i ten cel zakładam, że osiągniemy. Plan mówi o tym, że w grudniu przyszłego roku inwestycja powinna być zakończona. Mam nadzieję, że będziemy ją otwierać z dumą i radością, że jest to obiekt, który jest całkowicie przyjazny dla środowiska i naszych sąsiadów w tamtym miejscu.
Super. Dobrze słyszeć takie słowa od takiej osoby, która zarządza taką firmą. Pan Marek Sypek, dyrektor generalny Stock Polska na 24. targach Które realizuje Grupa Kapitałowa Specjał. Dziękuję serdecznie za rozmowę.
Dziękuję uprzejmie.